Uwaga, mam ważny komunikat.
Materiał nie jest w żaden sposób sponsorowany, a PC został zakupiony za własne siano. No niestety. Tak w ogóle to siema. Dzisiaj pokażę Wam, przedstawię czy zaprezentuję, jak zwał, tak zwał, gotowego składaka od x-komu. W moim przypadku za prawie 12 tysięcy. Niestety, żyjemy w czasach minerów i nie tylko. Ceny kart graficznych poszły w kosmos, oczywiście zakładając, że są w ogóle dostępne. Co za tym idzie, czy to najlepszy czas, żeby zmienić swojego starego, najczęściej już dawno wysłużonego blaszaka? Zacznijmy może od początku. Ja ze zmianą swojego nie tak bardzo ostatniego desktopa dosyć długo czekałem. Obstawiam, że wielu z Was i w tym i ja pomyślało, widząc premierę kart serii 3000, na premierę to za drogo, poczekam troszkę i ceny pójdą w dół. Ta, ale na spokojnie. Wcześniej miałem też gotowca, tak go nazwijmy, ze sklepu x-kom. W dniu zakupu poprzednika komputer był no w miarę ok, karta 1060 Strix, procesor Intel i7.
Oraz twardym dyskiem 160 GB.
A co się z nim dzisiaj stało? No, znalazł zastosowanie u mojej żony, której poprzedni gamingowy laptop, co on miał gorsze parametry, czyli kartę 1050 Titanium i głośność pracy jak silnik 1.9 TDI w Passacie. Skoro już wcześniej zaufałem x-komowi odnośnie złożenia i doboru odpowiednich komponentów do bądź co bądź czegoś, przy czym spędzam niemal każdą chwilę, to i teraz postanowiłem zaufać im ponownie. Po długich poszukiwaniach wybór padł na Gamera 600. Moc, która budzi respekt, drapieżny, gamingowy styl, skuteczne chłodzenie wodne oraz wydajność, którą możesz zwiększać. Oto taki opis widnieje na ich stronie, a ile to ma wspólnego z rzeczywistością? Więc zacznijmy od bebechów, bo to jest aspekt, którym będą się kierować chyba wszyscy. Na pierwszy ogień, nie oszukujmy się, serce gier, czyli karta graficzna. Bydle, jakie zasila ten desktop, a bydle to nie przypadkowa nazwa, to 3070 Titanium. Na stronie sklepu widniała tylko nazwa Nvidia GeForce RTX 3070 Titanium i byłem święcie przekonany, że to będzie zwykła stokowa wersja, a tu nie, bo powitał mnie Zotac Gaming w wersji pod overclocking. No dobra, lecimy dalej. Procesor nie był zaskoczeniem, zawsze byłem fanem niebieskich, więc nic dziwnego, że padł wybór na Intela i7 11 generacji, a dokładnie 11700K. Rozglądałem się też za 11700, tylko że z dopiskiem F, który jest no minimalnie gorszy w stoku przy grach, ale mój obecny z dopiskiem K może więcej. No nie oszukujmy się, nie będę czarować, chodzi tutaj przede wszystkim o overclocking. A jak już jesteśmy tutaj przy podkręcaniu, nie ma w zestawie chłodzenia powietrzem procesora, ale już woda. Corsair robi robotę, jest ciszej i wydajniej, no a to jest najważniejsze, więc już nic więcej nie będę mówić w tym temacie.
Kości pamięci to Crucial Ballistix, bo chyba tak się to wymawia, w wersji RGB. W dniu premiery wybrałem no tańszą opcję, 2 razy 8 GB, ale już dzisiaj wyposażyłem się w to samo, czyli obecnie mam no 32 GB. Co jest opcją na duży plus, to taktowanie samych pamięci. Dzisiaj w gamingu staje się, a raczej chyba jest już standardem 3200 MHz. Omawiany PC został wyposażony w RAM o taktowaniu 3600, co nie oszukujmy się, swoje kosztuje, ale dzięki taktowaniu jest mu bliżej do DDR5. Może w grach aż takiej różnicy nie ma między 3200 a 3600, ale trzeba myśleć przyszłościowo. Płyta główna Gigabyte Z590 Aorus Pro X. To chyba nic dziwnego, że porządne podzespoły muszą być do czegoś, nazwijmy to konkretnego, przytwierdzone. Kupując płytę z dolnej max średniej półki, mając nawet 3090 na pokładzie, strzelamy sobie z kapiszona w stopę. To chyba nic dziwnego, że ta konfiguracja posiada taką, a nie inną swoją drogą, no trochę kosztującą płytę główną. Co więcej mogę Wam powiedzieć o tej płycie? BIOS standardowy dla Gigabyte'a, gdzie można szybko przemieszczać się pomiędzy wentylatorami a podkręcaniem procesora. Co do portów wyjścia, to są i to dużo. Mając takie, a nie inne bebechy, no muszą być z czegoś zasilane. Dostajemy do dyspozycji zasilacz firmy Be Quiet o mocy 750 W, co na dzisiejsze standardy klasuje go mniej więcej po środku, ale przy procesorze, który sam potrzebuje 125 W, plus karta graficzna, wentylatory, no daje to moim zdaniem dobry wynik. No i teraz creme de la creme, coś, w co te całe bebechy muszą być wpakowane, czyli obudowa. Dostajemy Corsair Crystal Series 570X RGB. Jezu, wykończą mnie te nazwy. Oczywiście obudowa Corsaira różni się od X-Komowej, bo ta dostała brand firmowy, czyli X od frontu, jak i w podłodze gamera. Z tego co widzę, to też jest i czwarty wiatrak, ale to tak na marginesie. Szklane obudowy mają swoje plusy, jak i minusy. Zalety to przeźroczystość, w tym przypadku lekko dymionego, hartowanego szkła, a w zasadzie to cała obudowa ze szkła. Ładnie pokazuje to, na co przeznaczyliśmy nasze ciężko, no albo i niekoniecznie zarobione pieniądze. Jak lubisz RGB, no to proszę bardzo, masz wszystko jak na dłoni. A co do RGB przednich wiatraków, to da się to ustawić, no w co chcesz, choinkę świąteczną, stały kolor, proszę bardzo. Po demontażu szkła ochronnego z łatwością da się wyczyścić filtry z kurzu, na duży plus, a uwierzcie mi, PC w stresie wytwarza sporą temperaturę, a wiatraki pracują jak szalone, a co za tym idzie, potrafią one szybko się zalepić kurzem. U mnie efekt po miesiącu? Natomiast w podłodze też mamy szufladkę na szybkie czyszczenie dostępu do świeżego powietrza naszego zasilacza. I wracamy raz jeszcze do szkła. Dla mnie wygląda to bosko, serio, z RGB wygląda to rewelacyjnie, zwłaszcza w nocy, ale są też i minusy. Jak mówiłem wcześniej, PC łapie kurz dosyć mocno, co za tym idzie, trzeba pamiętać o regularnym czyszczeniu, bo kurz to duża temperatura, a duża temperatura jest dobra, ale na Malcie podczas urlopu.
Więc jesteśmy zmuszeni do najlepiej odpięcia całego desktopa, postawienie go gdzieś do wygodnego demontażu i tutaj jest haczyk. Waga. Cały komputer ze szkłem waży aż 17,5 kg. Ktoś powie, że to mało, a drugi, łopanie, tyle to ja nie mam siły. Bez szkła waga to 11,2 kg, czyli ponad 6 kg to waga samego szkła. Problem jest w jego chwycie. Przypominam, szkło, a szkło jest śliskie. Dalej będziemy mówić o tym szkle. Jego demontaż jest bajecznie prosty. Śrubki da się na spokojnie odkręcić palcami, choć jest i miejsce na płaski śrubokręt. Problem tkwi w odwrotnej czynności, chociaż montaż sam w sobie nie jest taki ciężki, mamy mini tulejki i delikatnie trzymając palcem szkło nie spadnie i nie potłucze się, zanim przykręcimy je śrubkami. Problem jest w palcowaniu, no tak to nazwijmy. Pal licho, jak jest od zewnątrz i tak będą ślady przy odstawianiu blaszaka na swoje miejsce. W moim przypadku po czyszczeniu, podłączeniu i ustawieniu w nocy dostrzegłem to. Niby pierdoła, ale dla świętego spokoju no musiałem to ponownie rozebrać i wyczyścić. Kupując za tyle siana peceta, większość z nas będzie go katować w grach, więc zrobiłem to i ja. Ray tracing śmiga aż miło, no niby bajer, ale mając RTX-a lepiej mieć trochę mniej klatek, a właśnie ten efekt, no chyba że gra ma DLSS. Natomiast gra bez ray tracingu to duża ilość klatek, przynajmniej w moim przypadku czytaj Full HD. Temperatura, jaką łapie Gamer 600 jest, powiedzmy to, słyszalna. Nie sprawdzałem tego pod względem Celsjusza, a raczej hałaśliwości, bo z reguły gram na głośnikach. Przy trybie przeglądarkowo-internetowym, robiąc jakieś tam, wiecie, pitu-pitu, jest przyjemnie, komputer nie rozprasza. Natomiast w dużym stresie przy obciążeniu jest już to poziom, który no niektórych może denerwować. Raczej jest to standardem, ale na pewno nie jest aż tak źle jak w niektórych laptopach gamingowych, ale z drugiej strony grając człowiek ma trochę inne sprawy na głowie. I teraz najważniejsze pytanie, czy warto kupić desktopa z serii Gamer 600 od x-komu? Wiecie co, moim zdaniem tak, ja zrobiłem to już drugi raz i jestem mile zaskoczony. Zdziwiło mnie to, że na stronie nie ma dokładnych specyfikacji, a raczej pełnych nazw podzespołów do naszego wymarzonego blaszaka, ale po dłuższym zastanowieniu się to ma sens. Jak jest napisane, ich pecety są odpowiednio dostosowane, żeby wszystko ze sobą współgrało, więc mając ich specyfikację, mamy tak naprawdę to na dłoni i możemy skopiować ich konfigurację sprzętu, a raczej naszą konfigurację nowego sprzętu. Po pierwsze, dobrze złożony, jak i schludnie wyglądający desktop, kable ułożone i schowane tak jak powinny być, czego no na bank bym sam nie zrobił. Wiecie, dostajemy gotowy zestaw, nawet zainstalowany Windowsem 10, więc wystarczy skonfigurować go pod siebie i ogień. Drugą sprawą jest to, że x-kom daje gwarancję na 3 lata i to na każdy podzespół. Doskonale rozumiem, że znajdą się osoby, które powiedzą, że oni to złożą lepszy, ładniejszy i na pewno tańszy pc.
Może inaczej, ja nikomu nie bronię czegoś takiego robić, tylko pokazuję drogę, jaką ja sam obrałem, szukając sobie nowego komputera. Może i na skróty, ale na pewno na takie, z których każdy z Was byłby zadowolony. Link do mojego zestawu zostawiam Wam w opisie, a jeżeli uważasz, że to nie jest na Twoją kieszeń, spoko, znajdziesz tam też i inne zestawy od x-komu, no w różnych cenach. Droższe, tańsze, lepsze, gorsze, do wyboru, do koloru. Natomiast na dzisiaj to już wszystko. Dzięki za poświęcony czas, trzymajcie się do następnego i cześć!